Cześć, witam w kolejnym filmie z powtórkami przedmaturalnymi. Tematem dzisiejszego filmu będzie trygonometria i będziemy sobie rozwiązywali najpopularniejsze zadania. Przypominam, że to druga część, film z zagadnieniami teoretycznymi, gdzie wprowadzam wszystkie informacje, link w opisie. Jeżeli jeszcze się z nim nie zapoznałeś, to serdecznie zapraszam, a dzisiaj od razu przechodzimy do rozwiązywania zadań. No i mamy teraz pierwsze zadanko. Tak naprawdę musimy tylko i wyłącznie znaleźć sobie sinusa i kosinusa naszego kąta alfa. Jeżeli macie problem, że ta alfa jest tutaj na górze, to co wystarczy zrobić? No spróbujmy sobie obrócić ten trójkącik dokładnie tak samo, jak mamy w tablicach matematycznych. I wtedy tu mamy jedenaście, tu mamy dziewięć, tu mamy dwa pierwiastki z dziesięciu i tu jest nasz kąt alfa. A tu jest oczywiście kąt prosty. Po prostu ten trójkąt sobie położyliśmy. No i teraz mam taki sam trójkącik jak w tablicach matematycznych, to możemy liczyć, że sinus alfa oczywiście się równa przyprostokątna naprzeciwko kąta do przeciwprostokątnej, czyli mamy dwa pierwiastki z dziesięciu przez jedenaście, z kolei cosinus alfa równa się dziewięć jedenastych, bo to jest przyprostokątna przy kącie do przeciwprostokątnej. Czyli mamy tutaj prawidłową odpowiedź. No i kolejne wspaniałe zadanie polegające tylko i wyłącznie na odczytaniu wartości funkcji trygonometrycznych z tabelki z tablic matematycznych, no i obliczeniu. Czyli mamy tanges trzydziestu stopni równa się pierwiastek z trzech przez trzy, odczytujemy wszystko z tablic matematycznych, a sinus trzydziestu stopni równa się oczywiście jedna druga. Czyli wkładamy tutaj i mamy pierwiastek z trzech przez trzy odjąć jedna druga. No oczywiście, żeby dodać dwa ułamki, to musimy sprowadzić do wspólnego mianownika, czyli tutaj górę i dół mnożymy razy dwa, czyli mamy dwa pierwiastki z trzech przez sześć, a tutaj górę i dół mnożymy oczywiście razy trzy, czyli minus trzy szóste. Czyli naszym prawidłowym wynikiem, jak zapiszemy na wspólnej kresce ułamkowej, to jest dwa pierwiastki z trzech odjąć trzy przez sześć. I to jest nasz prawidłowy wynik. No i kolejne super zadanko polegające tylko i wyłącznie na tym, że trzeba z tablic matematycznych odczytać wartości, podstawić i obliczyć. No i oczywiście się nie pomylić. No i mamy tangens sześćdziesięciu stopni, to jest oczywiście pierwiastek z trzech. Tangens czterdziestu pięciu stopni to jest jeden. Oraz mamy, że sinus sześćdziesięciu stopni to jest pierwiastek z trzech przez dwa. Czyli wstawiamy i obliczamy. Czyli pod tangensa wstawiamy sobie pierwiastek z trzech, dodać jeden do kwadratu, odjąć pierwiastek z trzech przez dwa. Tu oczywiście mamy wzór skróconego mnożenia, czyli będzie trzy dodać dwa razy pierwiastek z trzech razy jeden, dodać jeden do kwadratu, czyli jeden, odjąć pierwiastek z trzech przez dwa. Równa się.
trzy plus jeden to jest oczywiście cztery. Dodać dwa pierwiastki z trzech minus trzy pierwiastki przez dwa. No i w takim układzie no, trzeba by tutaj sobie jeszcze było to odjąć w tym miejscu. Tu oczywiście sprowadzamy do wspólnego mianownika, czyli do dwójeczki, czyli mamy cztery dodać cztery pierwiastki z trzech przez dwa, odjąć pierwiastek z trzech przez dwa, to zapisujemy na wspólnej kresce ułamkowej, czyli mamy, że jest cztery, dodać cztery pierwiastki z trzech minus pierwiastek z trzech przez dwa, czyli to się równa cztery dodać trzy pierwiastki z trzech przez dwa. No i to jest prawidłowy wynik. Teraz mamy zadanko, gdzie trzeba wykorzystać wzory redukcyjne. Czyli w takim układzie mamy sinus stu pięćdziesięciu stopni, czyli rozpisujemy sobie to przy pomocy, że sinus sto osiemdziesiąt stopni minus alfa równa się sinus alfa. W takim układzie w naszym przypadku będzie sinus sto osiemdziesiąt stopni minus trzydzieści stopni, gdyż sto osiemdziesiąt minus trzydzieści to jest sto pięćdziesiąt stopni, czyli to się równa sinus trzydziestu stopni. No i mamy mały problem, gdyż takiej odpowiedzi nie mamy. Ale jak to rozwiążemy? Patrzymy sobie, że tam mamy kosinusy i tangensy. No, z sinusa na tangensa ciężko nam przejść, ponieważ nie mamy żadnego wzoru redukcyjnego, który by nam na to pozwalał. Ale mamy wzór, że sinus dziewięćdziesiąt stopni minus alfa równa się kosinusowi alfa. No to w takim układzie, czyli rozpisujemy sobie, że sinus trzydziestu stopni to jest nic innego jak sinus dziewięćdziesiąt stopni minus sześćdziesiąt stopni, ponieważ widzimy dziewięćdziesiąt odjąć sześćdziesiąt to jest trzydzieści. Korzystając z tego wzoru redukcyjnego, to jest nic innego jak cosinus sześćdziesięciu stopni. A taką odpowiedź już mamy. Kolejne fajne zadanko na wzory redukcyjne. Znowu musimy sobie w takim układzie sinusa stu dwudziestu stopni przy pomocy tego, że sinus sto osiemdziesiąt stopni minus alfa równa się sinus alfa. Rozpisujemy sobie, że sinus stu dwudziestu stopni to jest nic innego jak sto osiemdziesiąt stopni minus sześćdziesiąt stopni minus cosinus trzydziestu stopni równa się, czyli w takim układzie ze wzoru redukcyjnego to jest sinus sześćdziesięciu stopni odjąć cosinus trzydziestu stopni. No i w takim układzie sinus sześćdziesięciu stopni to jest nic innego jak pierwiastek z trzech przez dwa. Cosinus trzydziestu stopni to jest również pierwiastek z trzech przez dwa, czyli w takim układzie to się równa zero. No i co, mam tam taką odpowiedź? No nie, ale dla jakiej funkcji trygonometrycznej wynosi zero? Oczywiście sinus zera stopni równa się zero. No i mamy zrobione. No i mamy teraz takie przerażające zadanko. No tutaj no nie wiadomo, co tutaj trzeba zrobić.
Oczywiście, no co po niektórzy wzięliby sobie te nasze tablice matematyczne, wzięliby wartości dla sinusa trzydziestu ośmiu stopni, sinusa pięćdziesięciu dwóch stopni i tak dalej, odczytaliby to, wrzucili, policzyli, może by im to wyszło. Ale pamiętamy, że w tym roku odczytywanie do funkcji trygonometrycznej dla dowolnego kąta, no nie ma tego. Ale nawet w latach, kiedy było, to i tak byłoby to bez sensu. Bo co my tutaj mamy? Patrzcie, sinus kwadrat trzydziestu ośmiu stopni, cosinus kwadrat trzydziestu ośmiu stopni. Tu mamy pięćdziesiąt dwa stopni i pięćdziesiąt dwa stopni. Co to jest? No, jedynka trygonometryczna, bo sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się jeden. Czyli to na górze będzie się równało jeden, czyli mamy jeden odjąć jeden, a na dole mamy jeden dodać jeden. Czyli w naszym przypadku to jest zero przez dwa, czyli zero. No i zadanko mamy zrobione. No i mamy teraz kolejne zadanie, gdzie trzeba wykorzystać dwie umiejętności, czyli jedynkę trygonometryczną i wzór redukcyjny. Ogólnie zwróćcie uwagę, jeżeli gdzieś nam się tutaj sinus kwadrat, cosinus kwadrat pojawia, to zawsze ta jedynka trygonometryczna w zadaniu gdzieś będzie. Czyli tak dążymy do tego, żeby ją wykorzystać. Tu mamy osiemnaście, tu mamy osiemnaście stopni, czyli ewidentnie to siedemdziesiąt dwa stopnie nam tutaj troszeczkę przeszkadza. No to w takim układzie rozpiszmy sobie, że sinus siedemdziesięciu dwóch stopni, znowu korzystamy sobie ze wzoru redukcyjnego, że sinus dziewięćdziesiąt stopni minus osiemnaście stopni równa się cosinus osiemnastu stopni. Super! No to mamy już wszystko załatwione. W takim układzie wstawiamy. Tu mamy dwa sinusy kwadrat osiemnastu stopni, dodać cosinus kwadrat osiemnastu stopni, dodać cosinus kwadrat osiemnastu stopni. To sobie dodajemy, czyli mamy dwa sinusy kwadrat osiemnastu stopni, dodać dwa cosinusy kwadrat osiemnastu stopni, dwójeczkę sobie wyciągamy przed nawias i mamy dwa, w nawiasie zostaje nam sinus kwadrat osiemnastu stopni, dodać cosinus kwadrat osiemnastu stopni, czyli wszystko nam się równa dwa razy jeden, bo tu mamy jedynkę trygonometryczną. Sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się jeden, czyli prawidłowym wynikiem jest oczywiście dwa. No i teraz mamy takie fajne zadanko, gdzie mamy podany sinus alfa równa się jedna trzecia, no i mamy obliczyć wartość tego wyrażenia. Jak to najłatwiej zrobić? No znowu dwa wzorki, które znamy. Czyli pierwszy wzór, który wykorzystamy, to jest oczywiście sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się jeden, a drugi wzór, który będziemy potrzebowali, to że tanges alfa równa się sinus alfa przez cosinus alfa. No to działamy w takim układzie. Najpierw wyliczamy sobie z tego, czyli wstawiamy sobie, że tu mam sinus kwadrat alfa to jest jedna trzecia do kwadratu, dodać cosinus kwadrat alfa równa się jeden, czyli cosinus kwadrat alfa równa się jeden, odjąć, bo jedna trzecia do kwadratu to będzie jedna dziewiąta, przerzucona na drugą stronę to będzie jedna dziewiąta. Czyli nasz cosinus kwadrat alfa równa się osiem dziewiątych. Wyciągamy sobie pierwiastek i mamy cosinus alfa równa się pierwiastek z osiem dziewiątych, czyli pierwiastek z ośmiu przez trzy. Mamy tutaj oczywiście w zadaniu, że kąt jest ostry, czyli nie interesują nas, prawda, ujemne kosinusy, wszystko będzie dodatnie. No i jeżeli mamy tutaj pierwiastek z ośmiu, to wypadałoby sobie to jeszcze rozpisać, że to jest pierwiastek z cztery razy dwa przez trzy, czyli dwa pierwiastki z dwóch przez trzy. Następną rzeczą, którą liczymy, to oczywiście potrzebujemy tangensa alfa. No i wiemy o tym, że tangens alfa równa się jedna trzecia przez dwa pierwiastki z dwóch przez trzy. Tutaj kreskę ułamkową zastępujemy znakiem dzielenia, czyli mam jedna trzecia dzielona przez dwa pierwiastki z dwóch przez trzy równa się jedna trzecia razy trzy przez dwa pierwiastki z dwóch. Trójeczki nam się skracają, jest jeden i jeden i wychodzi nam jeden przez dwa pierwiastki z dwóch. Czyli praktycznie już wszystko mamy, co potrzebujemy do obliczenia. Proponuję oczywiście teraz tutaj nie usuwać sobie tej niewymierności, gdyż najpierw wrzućmy sobie liczby i zobaczmy, czy tam gdzieś nam się ta niewymierność nie skróci po drodze. Jak już mamy policzone te nasze funkcje trygonometryczne, czyli cosinus i tangens, no to obliczamy. Równa się jeden dodać tangens alfa, czyli jeden przez dwa pierwiastek z dwóch, razy cosinus alfa, czyli razy dwa pierwiastek z dwóch przez trzy. Tu widzimy, elegancko nam się skraca, czyli wychodzi nam, że z jeden dodać jedna trzecia, czyli mamy jeden i jedną trzecią, czyli po włączeniu całości cztery trzecie. I zadanko zrobione. A jak sobie poradzić z takim zadaniem, gdzie mamy podanego tangensa dla odmiany, a nie sinusa lub kosinusa? No, też w bardzo łatwy sposób. Rysujemy sobie trójkąt prostokątny i zaznaczamy sobie tangens alfa. Czyli tangens alfa u nas będzie dwanaście tutaj i tu będzie pięć, bo dwanaście przez pięć. Liczymy sobie przeciwprostokątną stwierdzenia Pitagorasa, czyli mamy dwanaście do kwadratu plus pięć do kwadratu równa się c do kwadratu, czyli sto czterdzieści cztery plus dwadzieścia pięć równa się c do kwadratu, czyli sto sześćdziesiąt dziewięć równa się c kwadrat, czyli nasze c równa się pierwiastek ze stu sześćdziesięciu dziewięciu, czyli c równa się trzynaście w tym miejscu. No i można sobie wtedy bardzo łatwo policzyć, że sinus alfa u nas równa się dwanaście przez trzynaście. I to jest nasza prawidłowa odpowiedź. To byłby koniec pierwszej części zadań z trygonometrii z tymi prostszymi zadankami, tak tymi, które liczy się łatwo, szybko i przyjemnie. Zapraszam do kolejnej części, gdzie przyjrzymy się troszkę dłuższym i trudniejszym zadaniom. Jeżeli filmik się podobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, Napisać miłego komentarza, polecić znajomym, subskrybować kanał. A póki co żegnam się z Wami i zapraszam do następnych materiałów. Cześć!